Rano byliśmy na Śląsku, w tej chwili znajdujemy się na Opolszczyźnie. W budynku gospodarczym będzie instalowana kotłownia i od tego budynku zaczniemy. Pomieszczenie gospodarcze zostało zaadoptowane na potrzeby kotłowni. Inwestor we własnym zakresie wyko- inwestor we własnym zakresie wykonał, jak widać, rurą preizolowaną podejście z domu do kotłowni. Mamy ciepłą wodę, mamy cyrkulację, mamy zimną wodę, więc to, co nam jest po- potrzebne do szczęścia, prąd, internet dociągnięty. Jest nowy komin, czyli taka mała stodoła, obora została zaadoptowana po, na potrzeby kotłowni. Ścianki działowe celowo nie powstały w tej chwili, żeby można było ustawić sprzęt. Co my tu zainstalujemy? Zainstalujemy dwustulitrowy zbiornik na wodę. Zainstalujemy bufor tysiąc litrów i biokompakta dwadzieścia kilogramów. Dlaczego tak? A nie inaczej to się dzieje. Jakiś czas temu w tymże domu, w jego piwnicach miała być zorganizowana kotłownia. Ona tam była. Natomiast całkiem niedawno były tu powodzie, podtopienia. Zresztą wszyscy widzieliśmy to, co się działo w telewizji. No i okazuje się, że ta kotłownia została zalana. I wstawienie tam sprzętu byłoby równoznaczne z tym, żeby się on utopił. Na przestrzeni tygodni inwestor zmienił zdanie i wymyślił sobie kotłownię w tymże miejscu. W moim odczuciu a słuszna decyzja. Jest buforek tysiąc litrów, bufor tysiąc litrów. I jest budynek, zwróćcie uwagę, jak, jak duży. Budynek jest nieocieplony wewnątrz. Zostały zainstalowane nowe instalacje grzejnikowe, więc w środku jest wszystko nowe, więc efektywność grzania będzie ogromna. Poszła szybka akcja. Czemu zbiornik? Tym razem ktoś zaraz ktoś zapyta, dlaczego kospel. Kotłownia w domu była bardzo mała. Naprawdę mała. I tam nawet bufor tysiąc litrów nie był prawdopodobnie planowany, bo on by też tam nie wszedł. Więc my mamy tutaj teraz większy bufor, bo jesteśmy trochę dalej oddaleni, ale inwestor już dzisiaj zaczyna nam przebąkiwać, że no dostawi tu jeszcze jeden na pewno. Mamy kocioł dwadzieścia kilogramów, więc nie będzie problemu z tym, żeby pociągnął on dwa bufory po tysiąc litrów. I ten budynek jest oddalony, jak widzicie, kawałek stąd, więc też nie będzie z tym na pewno problemu, żeby to sobie śmigało i funkcjonowało. Trwa akcja rozpakowywanie kotła.
Przebudowa nastąpiła dzisiaj w dniu dzisiejszym przez inwestora komina, bo podejście jest na sto procent za nisko. Nie byłoby możliwości się z tym spiąć w sposób bezpieczny i fajny, więc teraz podłączymy się tam u góry. Tu zostanie możliwość zawsze wstawienia regulatora ciągu kominowego, żeby to było fajnie i miło i bezpiecznie. Nie, Mateusz?
Tak jest.
Mamy refleksika jednego, drugiego, grupa, więc w tej chwili tylko rury, kształtki i wjeżdżamy z tą kotłownią. Jutro myślę o tej godzinie, że o czternastej nas tu już nie powinno być. Ale zobaczymy. Słuchajcie, ogólnie to jest tak, że jak gdzieś przyjeżdżam nawet na podpisanie umowy, to przeważnie kobieta do mnie mówi, która jest w domu ze swoim mężem, że fajnie, że jestem, że w końcu się to uspokoi, bo ma dość, mąż cały czas ogląda YouTube'a. Tym razem znajdujemy się na Opolszczyźnie i historia wygląda trochę inaczej. A jak faktycznie wyglądała ta historia? Pojawiliśmy się w tym miasteczku w Kluczborku.
Kluczbork.
Pojawiliśmy się w Kluczborku ze Stanisławem i z Arturem. Mieliśmy oko- ochotę coś zjeść. No i zajechaliśmy do twojego baru.
Dokładnie tak.
E, e, z...
Barbecue House. Zapraszam wszystkich do Kluczborka na wspaniałe burgery.
<laughs> Reklama poleciała. Natomiast e, jak się pochyliliśmy składając zamówienie, to ja usłyszałem coś takiego, e, że nie wierzę, ale czy to ten pan z YouTube'a, tak? No mniej więcej to tak zabrzmiało.
Dokładnie tak.
Zjedliśmy sobie pyszne jedzonko i dowiedzieliśmy się, że małżonka <laughs> nas ogląda i że, i że, i że państwo przymierzali się od jakiegoś czasu do tego, żeby do nas zadzwonić, natomiast brakowało odwagi.
Całą zimę oglądałam. Całą, do tej pory również. Trochę odwagi brakowało, znaczy żona miała więcej odwagi niż ja, powiem szczerze. Bardziej myślałem o tym, że no tacy fachowcy to już e, dwa lata mają, albo nawet trzy lata z wyprzedzeniem pracę.
Rok do przodu to za mało.
Do, no, dokładnie, a jak już pewno bym ich wziął tutaj ofertę, złożył, to by mnie po prostu zabiła, nie?
Dwa trzeba mieć, żeby być fachowcem.
Tego się obawiałem.
No ale wygląda sytuacja tak, że co? Przyjechali normalni ludzie, pośmialiśmy się, podyskutowaliśmy sobie tam w tym barbecue house, tak?
Dokładnie.
E, następnego dnia pojawiłem się u was w domu, bo była taka ochota i chęć do tego, żebyśmy się spotkali. Dokonałem wyceny. No i co się później wydarzyło? Przez internet, bo, tak, bo taka była nasza wola, ja nie miałem czasu. Przez internet podpisaliśmy umowę. Po, po tym czasie płaciliście pieniążki na konto firmy Karluk-Hydro na materiały.
Dokładnie tak.
Przyjechały materiały. Przyszedł moment, w którym mieliśmy składać kotłownię i się okazało, że nie możemy tego wykonać, bo stawek, który tutaj jest, Podlał waszą piwnicę.
Dokładnie. Znaczy chodziło o to, że po prostu, żeby te wszystkie instrumenty wspaniałe, które tutaj są, żeby je po prostu zainstalować w naszej starej kotłowni, trzeba było się podkopać przynajmniej na półtora metra. No więc dość nisko.
Tam było nisko.
No ta było na sto pięćdziesiąt, a po prostu potrzebowaliśmy troszeczkę wyżej, żeby po prostu to się wszystko, żeby to się wszystko po prostu zmieściło.
Jaki to gaduła jest.
Więc no kopaliśmy i w sumie tak naprawdę całe lato po prostu bawiliśmy się w weekendy i po prostu e, przygotowaliśmy, tak, te,
Przygotowywaliście miejsce, ale tak, tak samo tutaj został wykopany, wy, wykonany przekop.
tak jest.
Jest rura specjalna do tego kupiona, preizolowana, żeby nie dochodziło do zbyt dużych strat.
Preizolowana, dokładnie.
One będą, ale już nie będą takie, tak?
Tak, tak, takie duże, dokładnie.
No i okej. I co? I przyszedł moment, w którym znaleźliśmy się tu my. Przyjechaliśmy w terminie nieumówionym, bo niestety nie mogliśmy zrealizować tego w terminie przez to, że mieliście tutaj e, podmokło wszystko, zalane, trzeba to tak nazwać.
Tak, przez to, że...
I co? Jesteśmy dziś, jutro, koło południa pojawi się ciepło.
Tak, i po prostu tutaj robota, robota wrze. <laughs> Chłopaki, nie wiem, wskoczyli tu chyba na cztery godziny i kotłownia prawie gotowa.
Nie, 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 nie słuchajcie tego. Nie, nie, słucha, nie słuchajcie tego.
Prawie gotowa. Powiedziałem prawie gotowa.
Nie słuchajcie tego.
<laughs>
Dobra, my się bierzemy za pracę z inwestorem, pogadamy jeszcze jutro. Już przyjął dzisiaj stanowisko jako D J. Słuchajcie muzyki. Jest. Musimy dużo gadać, bo zaraz nam wyłączą pewne rzeczy na YouTubie. Tu już wszystko zaczyna nabierać kształtów. Ciemno tu jest, no nie oszukujmy się, jeszcze nie ma oświetlenia. Są tylko dwie lampy, które nas tu doświetlają. Jest Stanisław, który się zajmuje ciepłą wodą i cyrkulacją, która tu została doprowadzona. Pompka od cyrkulacji również gdzieś tu zawiśnie. Chciałem składać naczynie, ale niestety nie mogę nam się dostać, bo Staszek mnie blokuje. Komin spięty, fajny ludzik wymocowany tutaj. Jest pięknie. Będzie bardzo fajna kotłownia, a tym bardziej przestrzeni tutaj nie brakuje, więc o naprawdę super. Fajnie się pracuje w takim miejscu. <laughs> Przeleciał. Zawsze jest tak na każdej jednej z kotłowni, że w pewnym momencie wszyscy się spotykają razem. Nie idzie tego uniknąć. Choćbyśmy chcieli, nie? Nie da się, po prostu się nie da.
No ja to co, muszę znaleźć śrubunki do tego właśnie.
I trafiamy na takie miejsce, no i robi się ciasno.
Wiem. Śrubunki czarne są w woreczku, ja kupowałem w woreczku w hurtowni ostatnio Kasia. Muszą być. Tu nykel. Chodź, ja ci to skompletuję.
O.
Ale się dyskotece, kurwa.
Wylądował na ścianie A T V. Tym razem w tym miejscu. Zeszliśmy tymi rurami mocno w dół, żeby tu nie zrobić jakiejś wielkiej pajęczyny, bo mimo wszystko Do tych mlecznych będziemy się łączyć. I tak trzeba będzie to wywinąć do góry, dlatego Staszek z tym naczyniem jakoś wybitnie do góry nie poleciał, bo nie było potrzeby. No, zwróćcie uwagę, że to naczynie jest oddalone trochę od zasobnika na wodę. To też nie robi żadnej różnicy, czy zasobnik macie tu, a naczynie dacie tam. Ważne, żeby były po drodze inne rzeczy zachowane. Ważne, żeby nam się ciśnienie, które powstanie w takim zbiorniku, mogło rozprężać. I to jest tyle. Staszek w tej chwili świruje z pompką, pompką e, cyrkulacyjną, bo jakby nie było, to stąd pewnie metr w ziemię, co najmniej jak nie półtora. Tutaj jakieś sześć siedem metrów, i, a koniec budynku jest tam daleko i tak jak widać ganek w tamtym miejscu, tam dalej jest łazienka, więc ta woda, ta cyrkulacja w tym akurat przypadku w moim odczuciu ma uzasadnienie i tego się nie można czepiać. Natomiast w, Niemczy, w, Niemczy, w mniejszych domkach ja się będę tłumaczył, że zawsze, nie zawsze ona jest potrzebna. Czasem jest to zbędny koszt, a ten koszt później generuje zużycie energii do zagrzania tego zbiornika na wodę i tyle. Artur, ty masz u siebie cyrkulację w domu? A odczuwasz jej potrzebę? Właśnie.
Zbędny wydatek.
U mnie też nie ma. Dwie łazienki, kuchnia, wszystko na parterze, blisko w miarę. Ja się czasem sam łapię na tym, że odkręcam kran w łazience rano, czekam na wodę, dosłownie tak czasem patrzę, piętnaście sekund i po piętnastu sekundach jest już gorąca woda, nie? Stanley, kończysz? Czemu?
Robimy dalej.
A ty nie widziałeś, że ja ci kupiłem tam zaworki z filtrem, nie?
Nie. Ładne takie.
Taki ładny zaworek ci z filtrem kupiłem właśnie do tej cyrkulacyjnej pompki.
A.
A.
Nie widziałem go.
No, ale i zawór jest razem.
Nie widziałem go.
No ale no...
Nie pokazałeś mi, to nie ma i... No.
O, już tu coś tu przyszło. To dla ciebie? A dla mnie?
Nie no, ze świni nie był, nie?
Jak stek nie był ze świni, jak stek był ze świni, a nie z krowy, to staczek co to było? Schabowy.
Cholera wie, co to było.
<laughs>
Ale tam jakiś tam byku lata bez pół dupy.
Latał taki wykrojony. No to może tak, nie?
Wykrojony miał.
A to będzie jedna, to będzie jedna z tych nielicznych kotłowni, która spełnia wymogi dotyczące kubatury pomieszczeń, nie?
Myślę, że norm.
Norm, wielkości, wysokości, w ogóle powietrza, weń w środku. To jest po prostu, rzadko się zdarzają takie, takie obiekty, żeby można było kotłownię postawić w tak wielkim miejscu. Ale czas postępem mi się.
Całe dwa tygodnie na to pracowaliśmy.
Nie.
Ja tylko miałbym prośbę, że jak kształtki pozbieramy i sprzęt pozbieramy, to spoko. Ale jego na hotel nie bierzemy.
No on będzie grzeczny, on będzie lizał kość tylko.
No właśnie widzę, ty, że będzie lizał kości.
Dostał z golonki kostkę i...
Zjedliśmy właśnie goloneczki na, na kolację i, i kurczę ten. Fafik się załapał na kość. No i tak se liże. <laughs> Skurkowaniec jeden.
Aj.
Kajtuś? Kajtuś. To jest faktyczny Kajtuś? Tak. Pięknie. Co diabeł? Odpalamy jutro, nie?
No jak?
No jak, jak? Szybko.
A jak?
A jak? Myślałem, że jak. Normalnie, tak jak zwykle. Zaraz zobaczycie. No, akcja się rozgrywa. Pan Artur goloneczki nie dojadł do końca. Skórka została. Zobaczcie, patrz. O, widzicie, jak ładnie razem jedzą?
Kaj.
Artur, teraz ty. <laughs> Kajtuś, a Kajtuś, a ty zobacz, jak siedzi, patrz.
Kaj to grzeczny jest.
No, widzę właśnie, że wy jesteście funfle jak cholera.
Musztardka czy jeszcze?
O, proszę bardzo.
Bez.
Tu już wszystko śmiga. Tu już zapakowany bufor jak kabanos.
Dobra, w miejscu.
Zobaczcie. To co ci stoi?
Nic, bo...
Ale poczekaj, no sześćdziesiąt już masz na zasilaniu, no to przecież masz czternaście stopni w bojlerze wodę.
Nie wiem.
No to po... daj jej chwilę, przecież ta woda na jedynce leci. To ona musi chwilę przelecieć.
Nie bądź niecierpliwy.
Nie bądź niecierpliwy, Staszek.
Nie ma kurwa, zobacz, on już.
Ja wiem, Parkside, nie? <laughs> Tutaj się pan Artur schował, zobaczcie. Wiązka elektryczna.
Taki kaban to jest.
<laughs> No ale co, ktoś czasem mówi, ile tych przewodów jest? No zobaczcie, to taka wiązka, jakbyście samochód składali, nie?
Masakra to jest.
Wszystko ładnie pochowane z tyłu. Pan Artur to wszystko poupinał. Kocioł śmiga, a oczywiście my w dniu wczorajszym pozwoliliśmy sobie ten bufor nagrzać, zanim poszliśmy do domu, do hotelu znaczy się. Więc w buforze w dolnej części mamy trzydzieści sześć stopni, u góry mamy sześćdziesiąt siedem. Rozpaliliśmy przed chwilą kocioł, jak widzieli.
A ty odpowietrzyłeś go w ogóle?
Puszczona C O, czyli pompa C O ładująca bufor, C W U i dodatkowa jeden, sterownik pokojowy na razie tam. Wszystko już śmiga w kierunku do domu, czyli mamy w budynek w tej chwili czterdzieści jeden stopni wchodzi. Jak widzicie, bardzo powoli się otwiera nam siłownik, bo tak go sobie ustawiłem, żeby się znowu otwierał.
Mogą otworzyć
Dziewiąta czterdzieści dziewięć, piątek, więc jeszcze parę dziesiąt minut. Posprawdzamy wszystko, poupychamy przewody, które tu gdzieś dyndają i wiszą. Odpowietrzymy układ do końca. Pozbieramy to, co nasze. Kajtek leży. <laughs> Kajtek, nas... Kajtek dzisiaj zobaczy pana Artura po tym wczorajszym dokarmianiu. Z uśmiechem na twarzy nas przywitał, nawet dzisiaj nie szczeknął ani razu. Mówi, będzie, będzie dożywianie. <laughs>
To do rana.
No. Jak kocioł. <clears throat> Jak kocioł. Oła. O. Widać, dopiero się rozpalił parę minut temu, więc na razie jeszcze czarny. Ale jak przyszliśmy wczoraj, to był taki jak tutaj narożnik i taki jak tam. Cały jaśniutki, fajny, dwudziestokilowatowy Biocompact Plus. Będzie pięknie.
Siadaj tak jak, tak jak on.
A, czek, czekaj, czekaj, ty, czekaj. Tu się dokarmianie odbywa, nie wierzę.
Nie zjadł wczoraj, niech teraz zostanie.
Nie zjadłeś wczoraj goloneczki?
No nie całej nie.
I co? I teraz Kajtuś dzisiaj kończy drugi dzień. Patrzcie, zobaczcie, jak on mu kroi. Patrz. E, to nie skórę, on normalne mięsko je.
Normalne mięso nie zostało.
Boże święty, ten pies będzie cię pamiętał, chłopie, do śmierci.
Gdzie on będzie za nim biegł teraz?
No. A ty masz, Artur, dwa psiaki w domu?
Jednego.
Jednego.
Mam kajtka, ale kota.
To, no o! A to bierz tego też.
Nie chcę. Już ma dwa kajtki.
Ale ty, Artur, sam idź.
Nie, to Mateusza jest.
Kurczę, byki. Ale nie mogę. Dobra, to teraz pokrótce, bo my, bo my będziemy się stąd zaraz zabierać. Mamy bufor tysiąc litrów nagrzany, kocioł dalej śmiga, bo puściliśmy to wszystko, żeby to leciało tak, jak powinno lecieć. czterdzieści stopni w tej chwili na grzejniki, czy pięćdziesiąt na grzejniki już śmiga. Pełną rurą ładuje się zbiornik na wodę, żeby to wszystko funkcjonowało. Ciśnienie uzupełnione, kocioł ustawiony, sterownik pokojowy na razie tam, leży sobie tutaj na otulince. Nie ma jak tego podpiąć do internetu, bo inwestor nie ma jeszcze routera w domu. O! I co, nasze działania się, że tak powiem, skończyły. W obrębie pięciu dni postawione w różnych lokalizacjach trzy kotłownie. Dobra, mam jeszcze raz pana inwestora i ja zawsze w takich momentach mówię i co?
Wspaniale. Jestem zadowolony, naprawdę.
Oj, wspaniale, to on... Zaraz powiedzą nam, że to jest ustawione.
Naprawdę, jestem... Nie, nic nie jest ustawione, naprawdę chłopaki weszli wczoraj, no i dzisiaj już wyjeżdżają, a jest godzina dziesiąta dwadzieścia. A weszli o trzynastej i wszystko zamontowane, proszę bardzo.
Rano.
Woda ciepła w domu, na grzejnikach ciepło, no po prostu, no wspaniale. Polecam naprawdę tą firmę.
A tak e, z wyobrażeń. Z wyobrażeń odnośnie ludzi, z wyobrażeń odnośnie działania, z wyobrażeń odnośnie e, Artura, Staszka, Mateusza, Łukasza. Jak to wygląda?
Przemiła obsługa, przemiła obsługa, naprawdę wspaniali fachowcy. Po prostu, no, ciężko mi po prostu cokolwiek powiedzieć.
Ale, tru- ale, ale mamy trudne momenty też, nie?
Ja wiem, no tak trudne, no po prostu co, nie, nie ma co przeszkadzać fachowcom, nie? Po prostu.
Jak się przeszkadza, to się stoi za drzwiami.
<laughs> Raczej.
A i nie wolno palić w kotłowni przy, przy fachowcach.
No dobra. Niestety. Dbamy o swoje zdrowie, ekologiczne źródła ciepła, to również nie chcemy smrodu, smrodu e, nikotynowego wdychać. Wszyscy na dworzu siedzą, mimo to, że to jest ich kotłownia, nie?
Dokładnie.
A dobra, to co? Ja zawsze zadaję takie same pytanie na koniec. Możemy jechać dalej?
Możecie, naprawdę.
Zdrowia. Dzięki za zaufanie.
Dziękuję serdecznie, wspaniale. No, jestem mega zadowolony, naprawdę.
Wszystkiego dobrego, cześć. Trzymajcie się, hej.
Dziękuję serdecznie jeszcze raz.
Te trzy kotłownie działają, funkcjonują. My z tego miejsca możemy się pożegnać. Staszek,
No, ładnie rośnie już. Powróci.
lecimy do domu, co?
Tak jest.
Na weekend.
Na razie.
Trzymajcie się, cześć.